Żywo. Zostawię to. Mówię se, idę podleję. Co nieco to se odpalę, zobaczymy, czy w ogóle ktokolwiek się zjawi. Pewnie co niektórzy dostaną lekkiego szoka. Stalewiak się pojawił. Na razie już jest 0 osób. <laughs> Zaraz wchodzę na drabinę, bo wejdziecie ze mną, kto tam się pojawi. Działa to w ogóle? Kurde. Czekajcie. Nie wiem. Chyba nie działa. A chyba działa. Jak ktoś jest, niech da znać, bo <laughs> nie odpalałem tego z 4 miechy. Może lepiej. O, jest Mariuszko, siemano. O, no to ktoś jest. Jutro film wpadnie o tych... O, patrz tak, kurde, co tu się dzieje. Znaczy, nie, jutro film wpadnie o tym maurelii odratowanym, tam co pociąłem, rozumiecie. Dobra to była robota z tym cięciem tych bananów, bo naprawdę się wzmocniły. Ale jutro film wpadnie. A teraz wpadłem na chwilę, także siemano. Mówię, odpalę, zobaczę, czy to jeszcze działa na moim starym <laughs> Google Pixelu. Gdzie ten czat? Siemano! Tak więc pokażę wam normalnie Aruna halensis. Zdech mi główny pień. Aruna halensis, jak ktoś nie wie co to jest, to jest ten bananowiec taki, no fajnie kolorystycznie. Przydałoby się ponagrywać o tych nowych gatunkach znowu. Waszyngtonia, zobaczcie jak mróz strzelił. Siemano! Szablasty i Crazy Mietek, widzicie? Ale już tu rośnie git malina. Tylko teraz tak, trzymaj smartfona i wchodź po drabinie. <laughs> No to jest tak nieciekawie troszeczkę. Momento. Chcę podlać od razu. Patrzcie, Aruna halensis. Jakie ma ładne liściory. O. Podobne ma jak ten. O. Ja pierdzielę, wiecie co, wieczór to już skleroza. Jakie tam przymrozki. Siema Peja. Kupę lat. O, patrz tak jak ta rośnie już. Właśnie leje wody. Kolokazja esculenta. Tutaj też musa Yuanensis przycinałem, pamiętacie? Patrzcie, już ma liście normalnie. Tylko tutaj to już ma jak w lato. Te rośliny tutaj mają. Ciepło jak... Welutiny nawet jakoś przetrwały. O, India Form? Nie mam India Form. Siema Przemysław, sam nie wiem co się wyprawia, na chwilę odpaliłem. Musa Apple. O, patrzcie, ciąłem jeden. I lipa jest, ale drugi jest wielki. Abym nie spadł na żywo, bo byłyby jaja. <laughs> Muszę podlać tam. Zaraz. O, zobaczcie. Yuanensis następny.
Kurde. Puszcza liście, tylko trzeba podlać. No, już porwałem liść. No. Leję wodę. Bo pamiętacie tego dziada? O, maurelii, tego co skrobałem na jesień siekierą. No takie bydlarstwo porosło, że w ogóle wszystkie tutaj. No właśnie, plumery miałem dzielić. Patrzcie, jakie dzieciaczki jak rosną. Welutiny sobie rozsadzałem. No i właśnie muszę dzisiaj podlać, bo jak słońce wyjdzie, to one tutaj mają jakieś 35 stopni. No jak się nie podleje, wiadomo co się zrobi. Siemano! O. Musa Chujusa, jak to się nazywało? <laughs> Borneo Giant niby. No i tak sobie podlewam czasem hardkorowo, można. Blue Java, zobaczcie jak liście puszcza pięknie. To ten, co te jadalne daje tam. O, tak jak miał Dajao dać jadalne. Zaraz wam pokażę banana. No dobra. Jak wychodzi. No, plumerię muszę pociachać, bo zaczyna już liście puszczać. Dobra, schodzę. Momento, bo tak konewka w ręku plus drabina to... Wiecie. <laughs> Nie chcę się na wizji zrąbać. <laughs> O, patrzcie na to. Gdzie to jest? O, widzicie? Kwiat wychodzi, ale zaznaczyłem i powiem wam, że kolejna porażka będzie raczej. Nic z tego nie wyrośnie. A tyle lat czekałem na Dai Yao. Ale zwolni się miejsce na jakąś odmianę jadalną. Kurde, żebyś ta widzieli na żywo. <laughs> Tutaj prawie miejsca nie ma przez te liście znowu. Albo tu. Tu mam drugi Dai Yao. Córka. Patrzcie, jak się wysuwał liść. O, trochę lipa. O! Ile much wyłazi z tym, nie? Takie cuda. No nie, no tam też trzeba byłoby podlać. Siema palmiarze. Panie, nawet jak będzie przymrozek, to tutaj jest ciepło, z 20 stopni będzie, bo jak jest zimniej, to palę w piecu, nie? Także to tam do szklarni, to tutaj żaden przymrozek, mróz nic nie wejdzie. Ara, przeleję se połowę, bo woda z rowu oczywiście, patrzcie jaka czysta, kurde. No. Miałem odkrywać te Sikkimensis, te kolejne, ale poczekam właśnie, bo ma się ochłodzić znowu, nie? Kurde. Ja to jest leworęczny, teraz lewą trzeba popodlewać trochę. Momento!
O, musa Zebrina Royo. O, patrzcie ile przędziorka. Masakra po prostu. Ja już nie mam sił na to. Tu jak ładnie zaczął rosnąć ten Musa textilis. No a tutaj te kurwa kolokazje olbrzymie. Jednak to było trafione, te mało co podlewane przez zimę. Praktycznie miały Saharę. A nie, tu mokro, ja tu podlewałem chyba w dzień. O, tutaj ten, musa acuminata. Muszę wywalić te liście byle jakie. A z tyłu musa veinte cohol. Na szczęście, żem go w porę go odciął i tu postawił, bo tamten znowu padł praktycznie. No i ananas, widzicie, to troszeczkę się tam trzymie się. Te lepy na muchy trzeba będzie pościągać. No lipa jest, ciasno. Znowu będzie problem z wyciągnięciem tego wszystkiego. I patrzcie, rok temu więcej podlewałem, w tym roku prawie nic. I tak rosło jak głupie to. No bo podniosłem w tym roku temperaturę, a w tamtym roku nie podnosiłem temperatury, a więcej podlewałem. Zresztą te maureli to dziwolągi. Zaczął rosnąć ten. Patrzcie, nie przesadzałem jeszcze dziada. O, to coś już urosło, nie? Ten tutaj, o. Jak to się nazywało? Dzbanecznik. No, także pasuje mu w szklarni jak na razie. Kurde. A to? Jak to się zwięło? Kaliandra, jak się nie mylę, nie? Dobra, słuchajcie. O, papajka. Jakoś tak liście jej, zobacz, to tak. Tylko że tutaj liść musa daje robi cień. Zdechły, ale tutaj rosną ładne liście nowe. No i ten kurde owoc konkretaśny. Ciekawe, no już kurde, no. <laughs> Ciekawe, czy to dojrzeje, ale powinno. Gdzie większe niż w sklepie, kurczę. Nie ma myszy już, kto tam oglądał. Tak to myszy wcześniej baraszkowały w korzeniach, nie? No. Dobra, widzę 32 osoby. Arbuzy, a Mariusz, czy wysiewam arbuzy? Nie wiem. Jeszcze czas. Ja, znaczy powiem ci tak, ja to sadzonki kupię, ja się nie będę szczypał tam w jakieś tam wysiewanie. Ile tam sadzonka? 3 zł, pojadę do znajomych, co mają tam niedaleko ode mnie rozsady i tak dalej. Black Cherry tylko pomidory wysiałem i to mi wystarczy, bo one dosyć długo są. No, kamienie jeszcze zobaczymy. To Sahara na grzejniku. A teraz podlewałem, trochę poleciało na nie. Zobaczcie. Żyją. Śmieszne to jest.
Kamyczki. O, tu se stoją, jak palę w piecu, to się podgrzewa pod spodem. A wentylator to nie wiem po co chodzi. A jeszcze nie musi na noc. Alokazja Kalidora, pytacie o sadzonki. No, powiem wam tak. Jedna, druga, nie? Ale to sobie chcę chyba raczej sobie zostawię. O, jeszcze mogę wam pokazać. Patrzcie, przyniosłem już do wybudzenia dziwidła i pałczychy. To jest, powiem wam, to jest hardcore po prostu, nie? Robaki normalnie wchodzą na TT, ale to łatwo jest zwalić. Ciapnąłem w tamtym roku na jesień szpadlem. No i zobaczcie, normalnie powinien zakwitnąć kwiat. To jest jak ziemniak, jak się pyknie, to i tak będzie rosło. Co się tak biało robi? O. Widzicie? Zaschło wszystko, tu zaczyna rosnąć sobie środek. No hardkorowa roślina, nie? A dziwidła? Zobacz ta na to. Kurde. Szykuje się do startu. Siemano. Waszyngtonia spoko, zaraz ci pokażę. To jest kolos, nie? Kurde. Zresztą tam sobie zostawiłem takich większych do wysadzenia i każdy zakwitnie na 100%. Waszyngtonia, proszę bardzo. Gruba świnia. Wszystko git. Tylko tutaj, co przymrozek tak raz -7 chyba zostawiłem, to dostała w tym miejscu, nie? Ale tak, to zobacz, już rośnie sobie ładnie. Listki ma zdrowiutkie. Także spoko. Siema, siema. Nie, nie mam żadnych sadzonek na tę chwilę, nic. Totalnie nic. A po drugie zimne noce idą. Także wiesz. A znaczy kolokazje tu rosną. Mógłbym to poddzielać, ale... Nie, nie będę rył. Po pierwsze to one wszystkie są w robalach. A w ogóle to mógłbym chyba jeszcze prysnąć opryskiem. Bo mam chyba rozrobione, jak się nie mylę. No. Zaraz zrobimy ogień. I po prostu pościnam. O nie tak. Pościnam im liście, bo się powyciągały też trochę po zimie, nie? Zaraz będę to wdychał. O. No. I robactwo na tym siedzi, czekaj. Czekaj, najpierw sobie tego szybko. Zaraz to spryskam, wsio i spadam stąd. Bo na łeb leci. Puh, ha! Ja to jestem jednak głupi. Ile razy se napryskam na łeb. <laughs> A i papaję trochę, może coś się wcina. Nigdy nie wiadomo, nie? Cykasa mogę wam pokazać. Zobaczcie, co się po zimie zrobiło. Zaraz przeczytam. Widzicie? Takie kurde pojaśniało, tylko że ona była z 3 miesiące w ciemni, o tam. W piwnicy po lewej stronie stało, nie? Ale wyjdą nowe listki. Mam nadzieję, że się trochę to zregeneruje. A to z tamtego roku, tylko nie pamiętam. Też nagrywałem o tym.
Ale miał potężną Saharę, to też była wina i możliwe, że takie przesuszenia kolejne to właśnie przez przesuszenie w zimę, bo wiecie, jak to jest, zawali się w piwnicy gratami i potem człowiek zapomni i po półtorej miesiąca patrzysz, o kurwa, przecież tam jest roślina, która wymaga wody. <laughs> Brugmansję mam tam i wyobraź sobie, na razie sobie zostawiam to wszystko. Muszę to po pierwsze porozsadzać i wszystkie mają mączlika. Muszę wynieść to, obciąć te liście. Masakra, mówię wam, jak się wpieprzył mączlik szklarniowy, nie życzę nikomu. Wtedy jest problem cały czas. Ja do dziś go nie zwalczyłem. Aczkolwiek na bananach tych wszystkich to nie siedzi. Ale właśnie siedzi na brugmansjach szczególnie. I wyniosłem, tu fuksję tu miałem i na fuksjach też to się działo, nie? Także trzeba uważać, kurde. A jak mają się brugmansje w piwnicy? A z tym sezonem, powiem ci, czy to wystartuje szybciej, to cholera wie. Kurde, ta pogoda, widzieliście w tym roku, jaka zima była. Gdzie jest ogień? Tu. O, patrzcie, pamiętacie, jak po mrozach wykopywałem? Już rosny. Rośnie, kurde. Kolokazja. Tu są brugmansje. Wszystko leży, wszystko czeka, nie? Same patyki, nie? Ale większość jest zielona, także powinno być spoko. Nawet nasiona jeszcze sobie wiszą gdzieniegdzie. Nie jest źle. I schowałem z powrotem <laughs> tamarillo, powiem wam, bo wiem, że ktoś mi napisał, znaczy wiem, ktoś mi napisał na YouTubie, że schowaj, bo jeszcze jak był raptem, jak dostanie takie duże skoki temperatury, a teraz te przymrozki idą, to mógłbym stracić takie wielkiego badyla, no to pierdziele, wolałem go z powrotem przynieść i tyle, nie? A zobaczcie, jukę roztratą. W tamtym roku prawie straciłem, w tym roku ją tu schowałem. Przepraszam, jukę rigidę. Patrzcie, z nasiona. Jaka już ładniutka jest, nie? Teraz to kurde wygląda jak trzeba. No. Granat? Nie wiem. Granat to ci powiem, w gruncie jest, ale raczej jest po nim, bo ja go nawet nie okrywałem. Papaja wysiałem, ale niestety po wyjęciu z mini szklarni popadały mi wszystkie sadzonki. Standardowo. Papaje można wysiewać teraz, powiedzmy, i niech wyjdą po 15 kwietnia i w maju już dają radę. Jak ja wcześniej siałem, to samo było. Po prostu za mało jakoś słońca czy co. Czy tam długości dnia i do widzenia, nie? I po papajach było. Inna opcja, konkretna lampa i doświetlanie. Jak się wcześniej chce mieć papaję. Ale jak już, o, widzisz, urośnie już takie większe drzewo jak to, gruba pała, to on daje radę, kurde. Zresztą mam takie trzy, nie? Jeszcze jak się uda, to znajomy mi sprowadzi papaję babako z Czech. Zobaczymy. O, tam muszę wejść, poprzycinać. Papajka tamtą zostawię, bo nie jest za wysoko i ładnie liście zostały. Trzeba będzie w ziemi tylko warstwę górną zmienić. Potem dobrze dawkować i I czekać, no, jak to będzie rosło. O, tam plumerie 3 czekają. Jest tego, kurde, miałem to już kroić i próbować to ukorzeniać. Może na dniach jakiś film skręcę z tym. Dobra, słuchaj, ta idę do domu. Która to godzina już? 21:38. Puszcza drugie listki, a co zrobiłem źle z papają? No widzisz, no to co powiedziałem, no. Papugi śpią teraz. O, siedź, zobacz jak sobie. O, tam w rogu jedna. I na dwór mają przejście i w trzy sztuki siedzą na dworze. A po pierwsze to o tej porze to już mordy nie drą, nie? I głupie, bo tam jest chłodno, tu mają ciepło, posprzątałem ostatnio wszystko, jedzenie już mają na zewnątrz. Już nie zamykam, mają cały czas tu przejście tam, nie? Ta jest najlepsza, ta nie szczeka. <laughs> No. Dobra, uciekam, trzymajcie się jak coś. Jak dodatkowe pytania, to tam wiadomo pod filmem strzelcie. Także trzymajcie się jeszcze raz i do zobaczenia.